Zobaczymy, co tutaj ciekawego. Mogę się przejść. Jakoś nie mam zaufania do wind. Ostatnio zabrała mnie w dość dziwne miejsce. Jezu, jest jakbym tam sadził schodami, to bym tam za cholerę nie zszedł. No. Okej, tutaj jest jedna droga chyba. Holy crap. Tu się działo. Dobra, ale po kolei. Najpierw sprawdzę sobie przejście tędy. Ostrożnie. No, przyjdę się do ściany. O, crap. Ten się rusza, mogę go ściągnąć. Oddzielnie. Powolutku. Czyli tak, najpierw ściągnę tego typa, później one dwóch jakoś równolegle mogę załatwić. Podejdźmy bliżej. No, względem się za ścianą, ale tamten też się rusza. Dobra. Tu się ustawię na razie. Żebym mógł wygodnie sprzątnąć tego typa. Nie wiem, czy wykonałem zapis, zrobię na wypadek teraz. Dobra, po sprawie. Ten to jest jeden niemobilny gościu. What the hell?
What?
Damn, am I hearing things? Nothing, I guess.
Teraz go strącę. I ostatniego potraktuję z pięści. No. A, posprzątane. Dobra, rozejrzyjmy się, co to w ogóle jest. A, taki bajer. O, dzień dobry. Bardzo intensywnie używali tego tutaj pokoju. <clears throat> Próbuję się do niego dostać. Jakby nie mogli w sposób macać zabawki. Tak jak ja. Poziom pierwsze zabezpieczeń, mój Boże. Dobra, co mamy? Jedno, drugie. Dawaj. Zobaczmy normalnie, spróbujemy. A tutaj się w ten sposób. No. Spróbujemy tak. Tak. A, cholera. Dawaj tu, dawaj tu. Tu obrona, tu obrona, tu obrona. Tu, tu, tu. I dawaj to. I po sprawie.
Access granted.
Co my tu mamy? No tu się doda do archiwum. O. Dobra.
Mhm.
Get word to Pritchard, Malik. The hacker who's been attacking us goes by the handle Windmill. Real name's Ari Van Bruggen. Bell Tower's been brought in to arrest him.
Arrest or get rid of?
Either way, he found out someone was gunning for him and took off. We need to find him.
There's a nightclub near where I dropped you called the Hive. It's notorious in black market circles. If this Dutchman is running, his first stop will be there.
I'll have a chat with the owner.
No, te wybuchy kości nas nie załatwia. A, i mam ducha. Super. Dobra, teraz tędy. Nie mogę stąd wyjść po angielsku. Ale wpierw się praksnę. Wreszcie mogę. Skakanie, tak. No. No i teraz czasem wyjść.
Jensen, figured you might want a heads up before you stroll into the Hive. The owner's name is Tong Si Hung, Tong being his last name. Rumor is he's tied to the Triads.
China's organized crime lords. How wonderful. Anyone else want a piece of this pie?
Wysoko. Nie. Dobra, niczego tutaj nie ma. Dobra. Powolutku na miejsce. No nie, to byłoby w przyspieszonym tempie na miejsce. To mnie nie interesuje. Ale może tędy. Może zapis. Okej. Jestem trochę niżej. Niczego nie można zdziałać? Nie, szkoda. Hop. I znowu jestem niżej. Au, jestem za nisko. Jestem za nisko. Ach. Dobra, nieważne. Gdzie to są dyrdać? Tutaj. No dobra.
No i po sprawie.
Access granted.
Moment, tutaj gdzieś miał być jakiś hotel. Hengsha Court Gardens. Chyba to właśnie miało być. No, czyli schody. Tutaj. W lewo. I przed siebie, dobra.
Sorry, pal, no one's allowed in right now.
Aha. Czyli ten... Nie, dobra, to nie ten hotel. Pierniczę to. Następnym razem biorę do tej gry kartkę i będę wszystko zapisywał do ciężkiej cholery, bo za diabła nie idzie nic zapamiętać. Przynajmniej w moim wydaniu. Dobrze idę? Dobra, to że tak. Dobra. O, i wreszcie powód, żeby dostać się do Hive. Na początku spróbujemy normalnie. Ta kamera z tyłu krzywo na mnie patrzyła.
The Hive is a members-only club, Lao Wai. Without a membership card, I can't let you in.
You telling me I gotta pay to get into this dive?
We've got a reputation to keep. Can't let just anyone get in here.
Just anyone with the money.
No pay, no play. You want in or not?
Me.
Maybe another time.
All right, your business. You come back and see me if you change your mind.
Chętnie go bzytnął i po prostu wszedł. Dobra, wrzucę go tutaj na mapę. A, hotel Hunghua, to tutaj jest teoretycznie broń. I inne pierdółki.
Pójdę obczaić. Naprzeciwko. Tak? Widać, że mnie to nie było.
嘿，我会帮你消除烦恼。
Puk, puk.
你生命中最好的10分钟，别错过了。
Uuu. No to pa.
Access granted.
Jeszcze więcej kasy. Jak miło. Dobra, a...
到这儿来，帅哥！
Że miał być tutaj ktoś w środku? Cholera, już nie pamiętam. Co mówi ten typ?
到这儿来，帅哥！
A!
You want best in the city? You come to right place. Look on computer and see for yourself.
I tutaj wyłączyłem tą kamerę. <laughs> Zostaje, to zostaje, to sprzedaję. To sprzedaję. I to też sprzedaję. A to zostaje. A to sprzedaję. I to też won. I to też won. No, od razu lżej na duchu i lżej na kieszeni, ale portfel cięższy jakby. O, to jest lepiej. To nie zostanie. To sprzedam. Okej. I zobaczmy, co tutaj ma ciekawego. Rakiety, nie dzięki, nie dzięki, bełty, nie dzięki. Tłumik. Może. System wyszukiwania celów. Wykrył nowego pistoletu maszynowego. Do przyniesie urażenia. Aha. To jest system celowniczy, nie dzięki. Co tutaj dalej jest? Kusza. Miło. Karabin snajperski. Pistolet maszynowy, wyrzutnia rakiet. Nie dzięki. Granat EMP, dawaj.
Fortune and glory to you.
No to wyłączyłem kamerę ogólnie. A, i tutaj można zejść do kanałów. I tutaj teraz spróbuję przejść w stronę Hive. Ciekawe, czy mogę rozwalić tę kamerę po prostu strzelając do niej z pistoletu. Mam nadzieję, że owszem. To jakoś tędy było.
Trzeba zejść na dół, czy tutaj się... Nie, dobra, owczaję jeszcze na chwileczkę tutaj. Nie, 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 dobra. Tutaj trzeba zejść. Chyba. Zaraz wszystko się okaże. Czy moja pamięć jest naprawdę tak fatalna? What? Mhm. The Hive. Okej. Gdzieś tu jest kamera. Kusi mi, żeby ją po prostu odstrzelić. Da, spróbuję zrobić to grzecznie. Okej. Coś ciekawego jest? Nie. A. Tam sprawdzę później, co jest ciekawego. Tymczasem przejdę tędy. A. What the fuck? A to kurde, ma to. Well.